Hej, dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób wykonać ten makijaż. Jeżeli chodzi o takie makijaże bardzo kobiece i trochę zadziorne, to mm, kojarzy mi się taki styl malowania zawsze z jakimś rodzajem wyciągniętej kreski. A ponieważ chciałam, żeby ten makijaż został jednak w takiej tematyce dziennej, e, na, na co dzień, żeby był łatwy w wykonaniu i bardzo neutralny kolorystycznie, e, to nie użyłam kredki, użyłam tylko cieni, cieniami wycieniowałam zewnętrzny kącik tak dość ostro i zresztą kącik wewnętrzny oczu też. Mam nadzieję, że makijaż Wam się spodoba. Poza tym, e, że chciałam, żeby to była propozycja dla takich odważnych, seksownych kobiet, raczej zadziornych, e, przynajmniej w wizerunku. To też nowa kolekcja produktów do makijażu Luxa, sygnowana nazwiskiem Justyny Steczkowskiej, bardzo mnie do tego natchnęła, ponieważ jak same widzicie, opakowania są takie całkiem ekstrawaganckie, mają na sobie zwierzęcy motyw i fajnie nawet taki zestaw wygląda, jeżeli macie jakąś koleżankę, której chciałybyście, nie wiem, teraz w marcu na przykład taki zestaw sprezentować na urodziny. Moim zdaniem to jest bardzo fajna propozycja. Tu akurat trzymam tusz, puder i szminkę, którą mam w tej chwili na ustach, a propos bardzo nawilżająca i nawet teraz, kiedy usta są spierzchnięte i takie biedne po zimie i właściwie jeszcze w trakcie chłodnych dni, to ta szminka naprawdę robi robotę. Także zapraszam Was na ten tutorial i dajcie znać, czy Wam się makijaż spodobał. Cerę mam już przygotowaną, to w jaki sposób ją przygotowuję z kosmetykami Avon znajdziecie już na kanale. Mam też zrobione brwi i film o moich brwiach i kosmetykach Avon też znajdziecie. Zaczynam od bazy. Bazą jest cień w złotawo-beżowym odcieniu z serii Long Lasting. Nakładam go, jak widzicie, na całe powieki ruchome za pomocą mojego własnego, prywatnego, osobistego palca. Pierwszy kolor, po który będę sięgać, to jasny beż i jasny brąz z tej tutaj paletki. Na dole macie wypisane wszystkie produkty, pojawiają się Wam też w trakcie filmu nazwy, więc zerknijcie sobie, jeżeli jesteście zainteresowani, jaka to konkretnie paleta. Nakładam najpierw beżowy cień pod łuki brwiowe, ważne, żeby beż był matowy w tym makijażu, a następnie brązem zaznaczam załamanie powieki. Najpierw nanoszę cień tam, gdzie chcę, żeby on był najmocniej skumulowany, a następnie będę rozcierać. I przy użyciu puchatego pędzelka przechodzę do rozcierania cieni. Robię to sukcesywnie, sukcesywnie raz na jednym, raz na drugim oku, tak długo aż uzyskam satysfakcjonujący mnie efekt. Ten brąz, który użyłam, rozciera się w bardzo ładny, ciepły odcień, co mi się bardzo podoba i wydaje mi się, że to też dodatkowo no, wpłynęło na to, jak makijaż ostatecznie wygląda, bo ten brąz nie jest taki płaski, tylko właśnie taki no ciekawy, wyrazisty i jakby taki dwuwymiarowy. Teraz z tej palety, to jest nowa paleta, wybieram kolor numer trzy, to jest taki ani brąz, ani szarość, ani złoto. W każdym razie przepiękny, połyskujący kolor. Najpierw nanoszę go na sucho, na całe miejsce na ruchomej powiece, tam gdzie nakładałam poprzedni, poprzednio bazę. Będę go też nakładać w tym makijażu na mokro, ale to zobaczycie za chwilę. Z kolejnej palety biorę brąz, ciemny brąz matowy, chłodny i nanoszę go w zewnętrzne kąciki górnych powiek, powiek, <laughs> tak jakbym chciała narysować samą jaskółkę, czyli taki trójkącik idący pod kątem czterdziestu pięciu stopni od zewnętrznego kącika oka do brwi i kończący się mniej więcej w połowie ruchomej powieki. Całość poprawiam, oczywiście robię ten makijaż za pomocą pędzla ołówkowego, dzięki czemu no, mam taką dość dużą precyzję tego ruchu. Teraz czarny matowy cień i pędzelek do eyelinera skośny i za pomocą tego czarnego cienia nakładam kreskę. Tutaj celowo ją robię eyelinerem, tfu, celowo jej nie robię eyelinerem, żeby efekt nie był zbyt dramatyczny, to miał być cały czas makijaż dzienny, wręcz nawet i do pracy, więc chciałam, żeby był taki ładny i rozmglony. Wracam do brązu i tym samym pędzelkiem, którego używałam przed chwilą, podkreślam dolną powiekę, poruszając się od wewnętrznego kącika. Um, robię takie przedłużenie, jak widzicie, dolnej linii rzęs, dzięki czemu zyskuję efekt bardzo takiego romantycznego kociego oka. Sam wewnętrzny kącik, tam gdzie mam, mam um, zagłębienie, w którym zbierają mi się łzy, zostawiam bez cienia i teraz tam dodaję z kolei jasnego koloru. Wszystko też wyrównuję za pomocą patyczka kosmetycznego, żeby na jednym i drugim oku było symetrycznie. Zbieram cień, który mi się gdzieś tam do środka dostał. I w tej chwili ciemnym cieniem też podkreślam wewnętrzne kąciki górnych powiek, tak jakbym to zrobiła za pomocą eyelinera. Czas na cień na mokro, czyli nabrałam cień, który wcześniej Wam pokazywałam, ten taki złotawy, na pędzel. Spryskałam pędzel za pomocą naszego sprayu fiksującego i nakładam ruchem wklepującym na środki powiek, żeby wzmocnić efekt połyskiwania po prostu. Teraz czas na tusz. Sięgam po tusz LUXE w kolorze czarnym i tuszuję kilkakrotnie bardzo, bardzo, bardzo porządnie rzęsy. Na usta nakładam szminkę w kolorze Perfect Nude, która jest moim zdaniem takim idealnym, delikatnym dopełnieniem tego makijażu. Ona jest lekko połyskująca i bardzo, bardzo, bardzo nawilżająca. Jeżeli chodzi o policzki, zdecydowałam się na róż w zgaszonym odcieniu. To jest akurat odcień Antique Rose, natomiast na pewno będzie też fajnie nadawał się odcień chociażby Peach, który jest dostępny cały czas w ofercie i będzie taki trochę odświeżający, jeżeli chodzi o ten makijaż. Tak, i w zasadzie to wszystko. Mam nadzieję, że makijaż przypada Wam do gustu, że taka trochę ostrzejsza w formie wersja, ale wciąż delikatna i kobieca, przypadnie miłośniczkom dziennego makijażu. I to wszystko na dzisiaj. Do następnego razu, buziaki. Pa, pa.